Witam. Nazywam się Mateusz Bajerski i jestem hipnoterapeutą. Ta sesja pozwoli Ci na połączenie się z Twoim wewnętrznym mistrzem, z Twoim wyższym ja. Twoje wyższe ja to jedna z najgłębszych części Twojego wnętrza, która ma dostęp do wszelkich informacji o Tobie i może dać Ci czyste zrozumienie tego, po co żyjesz. Dowiesz się, co jest tak naprawdę dla Ciebie ważne w tym momencie Twojego życia. Doświadczysz i zobaczysz Twoje wyższe ja w najbardziej odpowiedni dla Ciebie sposób. Pamiętaj, aby nie obsługiwać żadnych maszyn ani nie prowadzić pojazdów podczas słuchania tego nagrania. Usiądź, bądź połóż się w wygodnym i bezpiecznym miejscu. Nie musisz już nic robić. Tak naprawdę to Ty wprowadzasz się w stan transu, a mój głos prowadzi Cię do miejsca, w którym spotkasz swojego wewnętrznego mistrza. Pomyśl teraz przez chwilę o tym, czy chcesz wejść w stan głębokiej relaksacji i wyobraź sobie, jak właśnie to robisz. Relaksujesz się, wchodzisz i jesteś w najprzyjemniejszym dla ciebie stanie transu. Myśląc i zastanawiając się nad tym, możesz zauważyć, jak oddychasz coraz głębiej, automatycznie i naturalnie. Pozwól sobie przenieść swoją uwagę na jakikolwiek punkt znajdujący się przed tobą. Coś, co przyciąga twoją uwagę i twoje skupienie właśnie w tej chwili. Wpatrując się w ten punkt, w ten jeden punkt przed tobą, możesz oczekiwać kilku zmian, które zajdą za kilka chwil. Niektóre z tych zmian przejdą w sposób świadomy, a inne zajdą na głębszym poziomie, poza twoją świadomością.
Ponieważ podążając za moim głosem, z łatwością wejdziesz w bardzo głęboki i przyjemny stan transu. Dokładnie w taki stan, jaki wcześniej został przez Ciebie wybrany. I świadomie wybierasz dokonać pozytywnych zmian i połączyć się ze swoim wnętrzem i tymi częściami, które zabiorą Cię głębiej i głębiej i nawet jeszcze głębiej do Twojego własnego świata relaksacji i komfortu. Właśnie w tej chwili. Biorąc teraz głębszy oddech, napełniasz swoje płuca powietrzem i wydech. Weź teraz kolejny wdech, troszeczkę głębszy od poprzedniego, troszeczkę wolniejszy i dłuższy. I wydychając powietrze, możesz poddać się sugestii, że wchodzisz w jeszcze głębszy i przyjemniejszy stan relaksacji. Dwa razy głębiej, ponieważ za każdym razem, kiedy powiem głębiej, to z łatwością możesz pogłębić swój stan transu, wchodząc dwa razy głębiej i relaksując się dwa razy bardziej. I teraz, kiedy odliczę od 5 do 1, poczuj wszystkie malutkie mięśnie na twojej twarzy. Poczuj, jak się rozluźniają i twoje powieki stają się coraz cięższe i bardziej, i bardziej zmęczone. Kiedy powiem 1, zamkniesz oczy i wejdziesz w dużo głębszy stan transu i relaksacji. Oczekuj tego teraz i doświadcz tego. 5. Twoje powieki stają się cięższe. 4. Powoli zaczynają się zamykać. 3. Następnym razem, kiedy mrugniesz, poczujesz, jak wchodzisz w przyjemny, rozluźniający trans. Właśnie tak. 2. Zamykasz, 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 zamykasz oczy, całkowicie rozluźniając się wewnątrz. I 1. Jesteś w transie.
Wyobraź sobie, jak dobrze Twoje powieki są zamknięte. Prawie tak, jakby były sklejone. Mocno sklejone ze sobą. I właśnie w tej chwili udało Ci się wejść i wywołać w sobie idealny stan transu. I pozwól sobie teraz czuć satysfakcję z tego powodu. Rozluźnij teraz pozostałe mięśnie. Przestań próbować. I pozwól, po prostu pozwól, aby się rozluźniły. Pozwól sobie rozluźnić się jeszcze bardziej, wchodząc głębiej i głębiej w ten wspaniały i bezpieczny stan transu. Głębiej i głębiej i jeszcze głębiej. I kiedy poczujesz gotowość, to możesz przenieść się na kolejny, głębszy, wewnętrzny poziom, dokładnie tam, gdzie chcesz się znaleźć. Głęboko, głębiej i głębiej, i jeszcze głębiej do Twojego podświadomego umysłu, do Twojej wewnętrznej rzeczywistości. I kiedy świadomy umysł już odpływa i zapadasz się głębiej, to czujesz się lepiej, bardziej bezpiecznie i radośnie. Bezpiecznie i w pełni kontroli. Bezpiecznie i w pełni kontroli. I teraz, kiedy rozluźniasz się bardziej i bardziej, głęboko, w idealnym spokoju i komforcie, możesz wiedzieć, możesz widzieć i nawet słyszeć siebie, kierując się w nowym kierunku, przez drzwi, w dół, w kierunku pięknych, starożytnych schodów, idąc w dół, głębiej i głębiej, zaczynasz dostrzegać i doświadczać siebie w nowej scenerii.
Możesz czuć ten znajomy zapach i możesz zacząć się zastanawiać, czym jest ten zapach. Ten przyjemny, kojący zapach. Biorąc głęboki oddech, już wiesz, że to zapach morskiego powietrza. I rozejrzyj się teraz dookoła. Zauważasz, że znajdujesz się na wspaniałej plaży, najpiękniejszej plaży. Czysty złoty piach, błękitna woda, doskonale spokojna i fale synchronicznie z Twoim oddechem przypływają i odpływają. I czujesz, że relaksujesz się jeszcze bardziej i jeszcze głębiej w kompletnym spokoju i komforcie. Przed Tobą rozciąga się idealnie błękitne niebo z kilkoma miękkimi chmurkami wiszącymi zaraz nad horyzontem. Nieopodal Ciebie znajduje się drewniana łódka z wiosłami opartymi o jej brzegi. Wygląda, jakby cię przyciągała i zapraszała, delikatnie kołysząc się na wodzie. Zmierzasz w jej kierunku. Z każdym krokiem czujesz delikatny piach pod swoimi stopami i ciepłe promienie słońca ogrzewające twoje ciało. Wchodzisz do wody, czujesz, jak ciepłe fale obmywają twoje stopy. Idąc troszeczkę dalej, podchodzisz do łódki i swobodnie do niej wchodzisz. Ogarnia cię uczucie oczekiwania i zauważasz, jak wzrasta wewnątrz ciebie ekscytacja. Chwytasz za wiosła i zaczynasz płynąć po tym spokojnym morzu, oddalając się od plaży. Jest to dla ciebie tak łatwe, przyjemne i bezpieczne. Widzisz, jak czysta i przejrzysta jest woda. Pozwalasz, żeby łódka płynęła już sama, unosząc cię delikatnie na spokojnej wodzie.
Plaża powoli zanika za tobą, a ty płyniesz dalej i wszystko w tobie jest tak spokojne i radosne, jak błękitne niebo i przejrzyste i czyste, jak woda pod tobą. Spójrz na te wszystkie kolorowe ryby przepływające obok. Tworzą kształty i wzory, płynąc w tym samym kierunku, w którym prowadzi cię łódka. I czujesz, że coś przyciąga cię właśnie tam, gdzie płyniesz. Możesz teraz zauważyć, że jedna z tych miękkich chmurek na horyzoncie obniżyła się tak bardzo, że za chwilę przepłyniesz przez nią. Wszystko dookoła ciebie stało się białe i czujesz delikatne i przyjemne uczucie dające wytchnienie od gorącego słońca. Płynąc i relaksując się jeszcze bardziej, czujesz, jak wzrasta to uczucie oczekiwania i pozytywnej ekscytacji, ponieważ wiesz, że właśnie odbywasz podróż, którą tylko ty możesz odbyć, do miejsca, które tylko ty znasz. I wydaje się, że nawet sam czas rozpuścił się w otaczającej cię białej mgle. I będąc tutaj, wiesz, że każda chwila może rozciągać się prawie w nieskończoność i kurczyć, aby stać się prawie niezauważalna. Biorąc kolejny głęboki oddech, czujesz wspaniałe uczucie oczyszczenia, spokoju, odświeżenia i odmłodzenia, ponieważ relaksujesz się teraz jeszcze bardziej i im bardziej się relaksujesz, tym lepiej się czujesz. I im lepiej się czujesz, to tym głębiej się relaksujesz. I zauważasz, że mgła dookoła ciebie zaczyna się rozrzedzać i biała chmura unosi się wyżej i wyżej nad tobą. A ty płyniesz w kierunku małej wyspy, Wyspy, którą tylko ty możesz odnaleźć. Wyspa bez miejsca i czasu. Jest tylko tu i teraz. I zbliżasz się coraz bardziej do jej brzegów. I jeszcze tylko kilka metrów. I delikatnie twoja łódka zatrzymuje się przy brzegu. Wychodząc z niej, czujesz przyjemną, ciepłą wodę obmywającą twoje stopy. Wychodzisz z wody i z każdym krokiem zauważasz, jak czysty i drobny jest piach na plaży, po której idziesz. I czujesz delikatny wiatr na twojej skórze, zapewniając ci głębokie uczucie spokoju. Czujesz, że znasz to miejsce. Wchodząc na małą wydmę, dostrzegasz ścieżkę, która prowadzi do kamiennego kręgu. I w samym środku tego kręgu znajduje się ognisko. Podchodząc bliżej, czujesz kojące ciepło i to tak, jakby powrót do domu po długiej nieobecności. Siadasz na dużej kłodzie niedaleko ognia i przyglądasz się, jak płomienie tańczą, kołysząc się łagodnie. Po prostu cieszysz się tym uczuciem spokoju i relaksu. Zauważasz sylwetkę zmierzającą w twoim kierunku. Postać ta zbliża się do ciebie i widzisz, że ma na sobie długą, pięknie wykonaną szatę. Głęboko wewnątrz siebie wiesz, że to opiekun tej wyspy i żyje tutaj od dawna, bardzo, bardzo dawna. Wiesz, że ta postać zna odpowiedzi na wszystkie twoje pytania. Wszystkie pytania, na które pragniesz znać odpowiedź. Wszystkie pytania, na które od zawsze poszukujesz odpowiedzi. Wiesz, że on odpowie ci na nie. Ta sędziwa postać podchodzi do ciebie bliżej i siada zaraz obok. Zdejmuje kaptur, odsłaniając swoją pomarszczoną twarz. W jego oczach widzisz nieskończoną głębię i nieograniczoną mądrość.
Zaczynasz się zastanawiać teraz nad tymi wszystkimi pytaniami, na które pragniesz znać odpowiedź. Przypominają ci się teraz wszystkie te pytania. I twój mistrz siedzący obok ciebie wskazał płomienie ogniska, zachęcając cię, aby wejrzeć w nie głębiej. Wiesz, że teraz otrzymasz odpowiedzi, te odpowiedzi, których poszukujesz, i te odpowiedzi przyjdą do ciebie w postaci obrazów lub dźwięków, lub myśli, lub uczuć. I w jakikolwiek sposób mistrz wybierze ujawnić ci odpowiedzi, to zawsze otrzymasz głębokie zrozumienie i zapamiętasz je dokładnie. Więc teraz możesz zadać pierwsze pytanie swojemu wewnętrznemu mistrzowi, które brzmi: w jakim miejscu mojego życia się znajduję? W jakim miejscu mojego życia się znajduję? I pozwól, aby po prostu odpowiedź przyszła do ciebie w najodpowiedniejszej formie. I kiedy doświadczysz i dogłębnie zrozumiesz te informacje, pozwól, aby twój umysł oczyścił się z wszelkich doznań i powróć na wyspę.
Możesz zadać teraz kolejne pytanie, które brzmi: jaki jest następny krok w moim życiu? Jaki jest następny krok w moim życiu? Doświadczasz teraz odpowiedzi i kiedy ją w pełni zrozumiesz, pozwól, aby umysł na nowo się oczyścił i powróć na wyspę. I jeśli zechcesz, to możesz zadać trzecie pytanie swojemu wewnętrznemu mistrzowi. I to pytanie brzmi: jeśli tak, to co i dlaczego blokuje mnie przed podjęciem następnego kroku w moim życiu? Jeśli tak, to co i dlaczego blokuje mnie przed podjęciem następnego kroku w moim życiu? Doświadczasz teraz odpowiedzi i kiedy ją w pełni zrozumiesz, pozwól, aby umysł na nowo się oczyścił i powróć na wyspę.
Jeśli chcesz, to możesz zadać ostatnie pytanie swojemu wewnętrznemu mistrzowi. Zapytaj teraz o to, jak pokonać przeszkody blokujące mnie przed podjęciem kolejnego kroku w moim życiu. Jak pokonać przeszkody blokujące mnie przed podjęciem kolejnego kroku w moim życiu. Doświadczasz teraz odpowiedzi i kiedy ją w pełni zrozumiesz, pozwól, aby umysł na nowo się oczyścił i powróć na wyspę. Podziękuj teraz swojemu wewnętrznemu mistrzowi za spotkanie i otrzymaną wiedzę. Od tej chwili już zawsze możesz powrócić na tę wyspę i porozmawiać z twoim wewnętrznym mistrzem, ponieważ to, co musisz zrobić, to wejrzeć w siebie głębiej i przenieść się tutaj, na twoją wyspę, a mistrz będzie już na ciebie czekał. Już czas pożegnać się z mistrzem.
I wracasz na plażę, do łodzi, przez morze. Wracasz i wracasz do Twojego ciała, do miejsca tu i czasu teraz, pamiętając wszystkie odpowiedzi dokładnie i rozumiejąc wszystko. Teraz odliczę od 1 do 10 i kiedy powiem 10, wrócisz całkowicie i wybudzisz się całkowicie, w pełni zdrowia, radości, miłości, w doskonałym humorze i zdrowiu. 1. Budzisz się powoli. 2, 3, 4. Wracasz. 5, 6. Budzisz się. 7. Budzisz się. Poruszaj stopami. 8. Budzisz się. Poruszaj rękami. 9. Budzisz się. 10. Jesteś tu i teraz, w swoim ciele. Jesteś tu i teraz. Otwórz oczy. Dzień dobry.